Jest. Skąd Juleczka jesteś?
Z Gdyni.
Juleczka jest z Gdyni, a z jakiej dzielnicy? Z Dąbrowy. Gdynia Dąbrowa. Dąbrowa. Redłowo, przepraszam. Gdynia Redłowo. To ja chciałabym, żeby była z Dąbrowy, nie? Bo tam mieszka na przykład, nie? I tam sobie ją wiecie, nie? Po prostu. Już? Juleczka, gotowa? Super. No dobrze. To Juleczka, a powiedz nam jeszcze, co Juleczka zaśpiewasz?
Kwiatki, bratki i stokrotki.
Dobrze. Kwiatki, bratki i stokrotki.
Jestem sobie ogrodniczka, mam nasionek pół koszyczka. Jedne w łapkę, drugie w łapki, a z tych nasion będą kwiatki. Kwiatki, bratki i stokrotki, dla Malwinki, dla Dorotki. Kolorowe i pachnące, malowane słońcem. Mam konewkę z dużym uchem, co podlewa grządki suche. Mam łopatkę oraz grabki, bo ja dbam o moje kwiatki. Kwiatki, bratki i stokrotki, dla Malwinki, dla Dorotki. Kolorowe i pachnące, malowane słońce.
Brawo, brawo, brawo! Ale cudnie. Podobało wam się? A pokażcie, jak mocno. A jeszcze zobaczcie. A zobaczcie, jakie jest szczęście. Jest taki misio, taki zając właściwie, który okazał się być bardzo podobny do mnie. Chcesz jabłko? Chcesz jabłko. Proszę jabłko. Umyj tylko, nie zapomnij. Tu ci powiem, masz dla mamy jabłko i dla taty jabłko, dobra? I jedziemy.
Ale mojego taty nie mam w domu.
To daj komuś tam. Ja zjem. Ja zjem. Jak nikt nie chce, to ja zjem.